Witamy, mamy czwartek. Wybieramy się z Kamilem na dziką wodę do Tarnowa. Na 3 doby do niedzieli. Kamil czeka pod garażem. Jadę po niego, pakujemy i jedziemy dalej. Także trzymajcie się, trzymajcie za nas kciuki. Widzimy się niebawem. Jesteśmy, Dzika Woda. Dotarliśmy, z Kamilem się rozkładamy pomału do przodu. Także działamy, jest pięknie.
Mamy godzinę za 21. U Dominika melduje się piękny ten pełnoludzki karp, mieszkaniec tej wody.
Udało się. Dzięki, Kamil, za pomoc.
No, gratulacje, prezes.
Mamy rano, wpół do siódmej. U Kamila zameldował się piękny jesiotr. Gratulacje dla niego. Szybko ważymy i wypuszczamy.
Puść go lekko. Mamy godzinę 9:20. Dominik coś holuje. Najprawdopodobniej jest to karp, ale zaraz będziemy wiedzieć wszystko. Walka chwilę już trwa. Rybka się nie poddaje. Mamy piękną pogodę, piątek. Łowisko Dzika Woda. Jest prezes szczęśliwy. Pokaż się tu. Cieszy się chłopak. Uda się, uda.
Melduje się u Kamila druga ryba. 10 kg. Piękny karp, piękna rolka. Walczymy dalej. Mamy piątek. 14,5 kg karp. Piękna walka. Udało się. Jesteśmy mega szczęśliwi.
<laughs> Bardzo.
W końcu mamy deszcz. Specjalnie się szykuje pomału do snu. <laughs>
We never grow in daylight, so we keep running in the shadows. We die to live, to let go fast. Yeah, we keep running in the shadows. Hurting to unhurt, oh, day by day. Slowly getting better, day by day, day by day. I love
Mamy niedzielę, godzina 8. Szeryf ciągnie.
I się
Zadowolony chłopak, takie pobudki są najlepsze, co nie?
Wiatr się zmienił, ryba chodzi, pada, muszę jechać do domu.
No niestety niedziela, my musimy jechać, a brania się zaczęły od nowa.
Mamy nowe PB Dominika. Amur 12,5 kg. <laughs> W końcu polewany.
Gdzieś. Dzięki mały. No i nasza zasiadka dobiegła końca. Czas wracać do domu, do obowiązków. Wszystko co piękne szybko się kończy, jak to mówią. Ale udało nam się fajnie połowić, z czego jesteśmy mega zadowoleni. Dużo osób mówiło, że ciężko będzie na dwójce, ale coś się udało wydubać. Wracamy do domku. Czas odpocząć. No i w piątek już uderzamy na Podolsze, na osiemnastkę młodego świętować. Kończy 18 lat chłopak. Także widzimy się niebawem, bo już w piątek. Pozdrawiamy i trzymajcie za nas kciuki. Na razie, hej.